Dobre. Chodź. Skąd jesteście? Chodźcie za nami na plac Ermitażu, popatrzycie, będzie na co popatrzeć. Zapraszam za nami.
Witam serdecznie w imieniu organizatorów na edukacyjnym jeździeckim pikniku pod tytułem Polak, Węgier, dwa bratanki. Jest to wyjątkowa okazja, żeby tu w Łazienkach Królewskich pokazać naszą wspólną historię i tradycję. Miejsce to związane jest z końmi, dlatego pozwalamy sobie dzisiaj pokazać Państwu to, co jest najważniejsze w naszej historii i to wspólnej historii Polski i Węgier, czyli umiłowanie koni i tradycji narodowych. Przed Państwem oddziały kawalerii polskiej, husaria, węgierscy żołnierze i wreszcie powozy, które będziecie Państwo mogli oglądać na pokazie, który pokazuje styl węgierski jako kanon światowy, a do porównania jest powóz angielski jako drugi kanon. Także serdecznie zapraszam do udziału. W tej chwili odbędzie się apel dowódcy uroczystości oraz powitanie przez gospodarzy.
Na prawo, pas! Dowódca uroczystości, rotmistrz Sujecki, melduje pododdziały gotowości do uroczystości.
Dziękuję.
Hasło Wojska Polskiego.
Pluton! Tempem, dwójkami, za mną! Marsz!
Dziękujemy bardzo za meldunek. Nagrodźmy uczestników konnych brawami. Przed Państwem pododdział w barwach Szwadronu Przybocznego Prezydenta Rzeczypospolitej, pododdział w barwach pierwszego Pułku Szwoleżerów Józefa Piłsudskiego, czyli dwa oddziały, które stacjonowały tutaj przy Łazienkach i pełniły służbę. Husaria może być dumna, bo są to pierwsze, pierwszy okres istnienia husarii właśnie o rodowodzie polsko-węgierskim. Dalej husarz węgierski dziewiętnastego wieku. Powóz w stylu węgierskim, również z gośćmi z Węgier. Jest to pani w stylu ludowym i żołnierz piechoty węgierskiej.
Pomysłodawcom, inicjatorom tego dzisiejszego wydarzenia. Dziękuję organizatorom za ich pracę i życzę Państwu wszystkim teraz wielu, wielu niezapomnianych wrażeń. Dziękuję bardzo.
I skok.
Dzisiaj możecie Państwo oglądać naprawdę konie w Łazienkach, które zawsze były obecne i mam nadzieję, że tak pozostanie.
I uderzenie komenda
Także bawcie się Państwo wspaniale przy właśnie udziale naszych bratanków i przyjaciół Węgrów.
Przecież jeżdżą tak jak kawaleria, jedną ręką trzymając wodze, a w drugiej broń. I jak widzicie Państwo, robią to skutecznie, pewnie. To doskonała kawaleria, świetnie wyszkolona, jeżdżą już od wielu, wielu lat. W decydującym momencie, kiedy rotmistrzowie, hetmani uznają, że to jest konieczne, wykonać to, do czego husaria była stworzona. Przełamujące, ciężkie uderzenie długimi kopiami. Wystąpili dla Państwa pan Andrzej Bury na koniu Azja.
Dziękujemy. No i teraz
Uwaga, uwaga Polacy! Przed wami najprawdziwsi husarzy.
Both are strong and both are brave. Lord Almighty, bless them. Say, si vous voulez en français. Polonian vie de vieux amis. Ils gifted dans l'esprit. Ils sont très forts et braves aussi. Et braves aussi. Mon Dieu gracieux, bénisse leur vie. Jestem Rosjaninem, chciałbym po rosyjsku przeczytać, żeby i wasze jabłka już byli tam, w Moskwie, w supermarketach.
Druga węgierskie. Essa miasto przyjechał piękny, założyli
Organizatora, jeden, organizatora tego spotkania. Później, pod koniec szesnastego wieku.
Dam ci konia w pędzie, wiatrem siodłanego, podaruję gwiazdy, iskry z polskiej szabli, albo mnie pokochasz, dla mnie świat odmienisz, albo niech cię diabli, albo niech cię diabli. Dam ci dom przy sadzie, malwami pachnący, twoje będą łąki w kwiatach zamiast kiesy, albo ci zaufam, w jasne ramy włożę, albo niech cię biesy, albo niech cię biesy.
Drużyna w koszulkach kaki po lewej stronie Eight Lances, drużyna kawaleryjska i drużyna w jasnozielonych koszulkach Warsaw Polo Club. Dziękujemy. Wrzucimy teraz piłkę do gry. Line up, please. Proszę bardzo, akcja rusza. Kuba, czekaj przy piłce. Mamy nadzieję, że marzenie takie, że w Łazienkach Królewskich będzie można rozgrywać kiedyś te mecze arena na no, takim poziomie, żeby na przykład zapraszać tutaj drużyny, budować taki turniej królewski. I jest też hipodrom piaszczysty, który jeśli miałby tę nawierzchnię taką dogodną też dla koni, to na pewno tam byśmy mogli rozgrywać ten mecz. Dziękuję jeszcze raz serdecznie. Czołem.